Hej, witajcie z tej strony Kira, to jest taki odcinek informacyjny. E, Chodzi o to, że strona A G W Info i wydawnictwo J P F organizują taką akcję na e, stronie A G W, że zadajcie pytania odnośnie J P F-u i potem po prostu w wyznaczonym terminie, jest to chyba dwudziestego czerwca, macie tam napisane zresztą, oni będą po prostu odpowiadali na najlepsze i najczęściej zadawane pytania i będzie to tam wszystko wyświetlone, więc e, po prostu na stronie się tam rejestrujecie i piszecie w komentarzach pytania. Więc to tyle odnośnie informacji tak szybko. Ogólnie nie wstawiłem żadnego konkretnego filmu, ponieważ ostatnio e, strasznie wciągnąłem się w czytanie mangi, czy to online, czy to też normalne, bo z-, z-, zamawiałem tam ostatnio One Piece'a i Naruto, e, więc y, troszeczkę mnie to pochłonęło. Ale może zrobię coś na temat jakiejś mangi, e, o, e, jakiś film, coś tam, ma-, miałem taki jeden pomysł, ale to mniejsza. E, głównie chodziło o, to, o tą informację związaną z A G W i J P F-em, więc zapraszam Was serdecznie, link macie w opisie i tyle, trzymajcie się, cześć.